Misją Centrum Nauki Kopernika jest rozbudzanie ciekawości, wspomaganie samodzielnego poznawania świata i uczenia się. Ci, którzy nie mogą pojechać do Warszawy, mogą zaprosić centrum do siebie. I tak właśnie zrobili nauczyciele z drugiego liceum w Sanoku. Spotkania z doświadczeniami zrobiły wrażenie na uczniach.
Było to bardzo fajne. Wszyscy sobie uświadomili to, jak wygląda naprawdę. Myślę, że pozostanie to na długo w naszej pamięci, bo myślę, że wszystkim też to się podobało.
Ja uważam, że takie spotkania są naprawdę potrzebne, bo taka sucha teoria na lekcjach to jest teoria, a wiadomo, że uczniowie bardziej, bardziej reagują i są ciekawi takich rzeczy. Wiadomo, tutaj były doświadczenia, których na pewno wiele z nas nigdy nie widziało.
Oprócz doświadczeń młodzież mogła sama spróbować swoich sił na stanowiskach z eksponatami i chociaż w pewnej części poczuć się jak w centrum.
Część eksponatów powtarza się z eksponatami, które mamy na miejscu w budynku. Część jest zupełnie inna. Mogą poznać podstawowe zasady fizyki tutaj, można tutaj na kadłubku poznać ludzką anatomię. Jak widać, największym zainteresowaniem chyba i tak cieszą się łamigłówki.
Takie praktyczne spotkania mają zachęcić uczniów do nauki i ułatwić im zrozumienie tego, co często zdaje nam się niezrozumiałe.
Nauką się można bawić, a bawiąc uczyć. No te dwie rzeczy są sprzęgnięte. Zawsze nauka wchodzi łatwiej do głowy, jeżeli robi się to emocjami pozytywnymi, a nie tylko takimi, które nas przymuszają.
W ciągu dwóch dni pokazów drugie liceum odwiedzili także uczniowie z innych sanockich szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, w sumie blisko dziewięćset osób.